Cześć, to znowu tutaj jest nowy orakel dla twojego partnera ulubionego, albo jak się zakochałaś, albo zakochałeś i chcesz właśnie wiedzieć, co było, albo jakie uczucia są między wami i co będzie i co właśnie teraz leci, albo o co naprawdę chyba chodzi. Ale co są te tendencje tak na przyszłość, ok? I też, no, co Tarot właśnie nam radzi. To znaczy w ten sposób, jak postąpisz teraz, tak dalej iść w tej rzeczy, tak jak jest umówione, albo jak ty właśnie zamiarasz, jak to się nazywa? Sorry. <laughs> Zamierzasz, tak? <laughs> Sorry za mój polski. Ja tak za bardzo prawidłowo nie umiem po polsku, ale jak zamierzasz właśnie to kształtować teraz, ok? I to właśnie tutaj my mamy, co właśnie teraz jest. I teraz to mamy tutaj magika, mamy tutaj króla kielichów, przepraszam, i też właśnie mamy te 10 pentaklów. I chodzi tutaj może o rodzinę, może tutaj chodzi właśnie o rodzinne sprawy, albo też o pieniądze, tak? To mogą być tutaj tematy właśnie. Mamy króla kielichów i to jest mężczyzna, tak? To znaczy jak ty kochasz mężczyzn, czy jesteś kobieta, albo też mężczyzna, tak? To chodzi o to. To może być, że tutaj właśnie jest twój partner już w środku, tak? Jak ty jesteś mężczyzna i kochasz kobiety, no to właśnie może być, że ty to jesteś. To on, ten król kielich, on jest fajny, on jest też kochany taki, ale to może być, że on chyba tak nie umie naprawdę spiąć, albo jak to się nazywa, naprawdę tak działać, tak umie działać, ale naprawdę być tak szefem, wiesz, o co chodzi? Naprawdę tak powiedzieć, gdzie są granice, naprawdę być taki mężczyzna starej szkoły. Dobrze? Taki, no, który też właśnie umie też czegoś dyktować, to ja tutaj w niego tego nie widzę. Może to być, że nie chcę powiedzieć szmata, <laughs> no bo to nie jest ładnie. Na pewno on jest bardzo, bardzo kochany mężczyzn i to może być, że jak tak człowiek jest tak soft, takie soft skills ma, albo tak sobie, no, tak zakochany jest jakoś, no to też może być wykorzystany w jakiś sposób. Też to jest możliwe, tak? Ale tutaj mamy właśnie magika i to magik jest bardzo fajnie, to chyba tutaj kreatywność u was jest jakoś, może to też być, że wy też chcecie się jakoś rozwolnić od grupów albo co, albo właśnie taką chęć być samodzielny albo samodzielna tutaj w jakiś sposób, tak? Ale tutaj kreatywność i działanie tutaj też leży, ok? To znaczy tutaj są No, tam parę takich energiów, które ja tu widzę. W przeszłości, w przeszłości i też wasze uczucia razem, tak. To właśnie tutaj naprawdę mamy dużo otwartości, też dużo intuicji tutaj i też właśnie bardzo, bardzo takie fajne karty mi tu leżą i też właśnie nadzieja na dobry początek, który może być taki stabilny w przyszłości, tak? I to są takie uczucia tutaj też od was, nie tylko twoje, to też nie jego albo jej uczucia, to są takie wspólne uczucia. Tutaj właśnie mamy też naprawdę dużo ognia. Tutaj też no, takie uczucia, gdzie tak się nie idzie naprawdę w jedną drogę decydować, tak? To takie niedecydowanie, ale te niedecydowanie to jest, bo też może być, że ktoś się tutaj trochę boi, tak? To może tutaj być. Strach mi tu jest, albo też takie kręcenie w głowie o tematach, które mogą być ważne, ale też nie muszą być ważne, to też mogą być takie, no więcej takie myśli negatywne, też takie rzeczy mogą być niż naprawdę prawidłowo, ale tutaj też papież mamy, to znaczy mi tutaj też wygląda, może być, że ty się chyba blokujesz może z myślami, albo on, albo ona, tak? Ale ja tutaj naprawdę widzę, że to jest na dobre. Że jak tak myślisz, że ty musisz się tak wielce otworzyć, ale jakoś nie czujesz, że tak masz się teraz w tym stadionie albo w tym stadium, tak? Otworzyć tak za bardzo. To też tarot mi właśnie tutaj leży, że jest lepiej też słuchać na swoją intuicję i właśnie tam też kaplanka to się chyba nazywa, to jest dwójka dużych arkanów, tak? To sorry za mój polski, ja tak właśnie nie mieszkałam w Polsce, tak? Ale właśnie się urodziłam w Polsce. No ale z tarota właśnie chętnie wam czytam. Przyszłość. I przyszłość, no... Przyszłość. Może to być, że tak na końcu i to może być tak, no, że na końcu ktoś z was zrezygnuje z tej szansy być razem albo zrezygnuje z tej szansy mieć coś fajnego tutaj. Może tutaj być, że wy ruszycie jakoś wprost albo w świat, bo tutaj mamy świat. Może tutaj być, że wy się, no, wyprowadzicie, to parę z was, nie każdy. To jest jedno. Drugie jest, że chyba te uczucia jakoś bolą. Coś może się cię tutaj boleć, tak? Psychologikę, no, można, to są różne teorie. Raz to można to właśnie Ten ból to też to są takie rany czasami, które mogą właśnie być, jak coś i tak boli, tak, i to właśnie partner może to wybudzić u nas i te 7 mieczy to jakoś mi tak wygląda, że to by była też naprawdę szansa, żeby naprawdę wygoić te serce też, jak są rzeczy, które jakoś tak bolą. No bo jakoś on jest fajny tutaj, tak, jak chodzi o mężczyznę. On jest fajny, ale tutaj jakoś też mi leży, że on też chyba ma tam swoje tematy, tak? Albo za dużo obowiązków z tą rodziną to też może być. Ok? To też naprawdę może być. To znaczy związek jest tutaj możliwy. To jest możliwe. To znaczy najpierw to jest naprawdę tak, że mamy tutaj, że tak pomału to idzie, tak? To idzie pomału, się wybuduje pomału, to też jest, na początku będzie na luzie, ale ty chyba to też tak chcesz, no bo wy się tak tutaj poznacie może, tak? Poznacie, albo się poznacie w nowej fazie i tutaj mamy tak naprawdę takie uczucie, tak za 6 miesięcy albo co 2 miesiące, nie, 6 tygodni, 2 miesiące, coś tam, tak? To jest właśnie czas, to jest taki bardzo płynny zawsze w tarocie, tak? Ale mamy tutaj, że wy będziecie się odwolnić z czegoś, że ty się będziesz naprawdę wolna czuć i też uczuciowo tak wolna albo wolny i to właśnie jest bardzo fajnie, tak? I to takie otwarcie do partnera też tutaj może być, ale mogą tutaj być naprawdę tematy, też tematy finansowe też to mogą być, albo właśnie rodzinne tematy, tak? Ale właśnie, no, mogą naprawdę być też finansowe albo o stabilności, no bo tutaj stabilność mi dobrze nie leży. Może być, że ty masz tutaj nowe tematy, że chcesz wyjechać, albo chcesz gdzieś pracować, albo nie ma tyle stabilności, to może być temat tutaj, że raz właśnie pieniądze są i raz nie. I tutaj musicie o tym mówić może, tak? To będzie tutaj naprawdę, ale to ty będziesz tak na pewno tak za 2 miesiące albo co naprawdę doskonale wiedzieć, jaką drogę iść dla ciebie, jako jest najlepsza. 5 buław i to jeszcze ten świat, tak. To ja tutaj widzę, że to, no, że wy się bardzo, bardzo lubicie, to też może być naprawdę, że tutaj uczucia też są fajne i wszystko jest tak okej, ale że chyba są jeszcze takie rzeczy, które najpierw muszą być jakoś zrobione albo stabilizowane, żeby to może i tak, albo ma mieć jakąś szansę, tak? No, to może tutaj być, że to na końcu tak nie będzie tak fajnie, ale wiesz co? To ja jeszcze inną możliwość tutaj wam będę dać. Jakąś inną możliwość. To znaczy, to jest tylko teraz pytanie, to sorry, że teraz jest tak ciemno, ale ja właśnie będę tasować jeszcze raz te karty dla was, dobrze? To proszę właśnie sobie Tutaj pomedytować, tak? Zaraz będzie znowu film. Tak, jak postąpisz naprawdę, naprawdę się nie boić tych uczuciów, albo jak ty jesteś ten kandydat, albo ta kandydatka, która się jakoś boi tych uczuć i naprawdę tego próbować i naprawdę, no tego tak naprawdę też komunikować, że chcesz to w ten sposób, tak, i się nie boisz niczego. Albo właśnie tego partnera dasz te uczucie, że nie ma się nic bać, tak? No jakoś to... Albo kompletnie inny sposób, który też możesz zrobić. Ja mam tutaj właśnie, no chodzi o to, to znaczy jak ty to komunikujesz, albo jak ty to chcesz ten związek, to też na pewno będzie, tak? No tutaj fajne karty, też znowu mamy ten judgment albo sąd ostateczny. <laughs> Tutaj znowu mamy arkanę drugą, ale wiesz co, to mi się też kojarzy, że to może być jakaś inna pani tutaj, albo tematy z inną kobietą, to może naprawdę być, no bo tutaj mamy też cesarzową, to nie musi być jakaś inna randka, to też może być jakaś inna kobieta, z którą on ma jeszcze bardzo do czynienia, tak? To może być, albo ona, tak? To też mogą być koleżanki jakieś, albo ciotki, albo co, które tak może, no, za dużo rady <laughs> dają tutaj w tej sprawie i oni są tak trochę, nie chcę powiedzieć manipulowani, ale że inne, trzecie ludzie by były jakoś ważne. Tutaj i tak będzie wybadane, czy to jest naprawdę tak twój partner albo twoja droga. Może, że nie, ale to właśnie pustelnik bardzo, bardzo doskonały wie, czy to jest prawidłowo albo nie. To znaczy dajesz się z tego sprawę tutaj, tak? Tutaj jest czekanie ze związkiem, tyle jakoś nie jest. Ale ja tak widzę, że wy jesteście ufne i wy dobrze no, razem tutaj mówicie o wszystkim i tak dalej, i tak dalej, tak? Cesarzowa, wisielec, no i ta, no. Ja tak myślę, że to jest trudny związek, tak, że to jest trudny związek, tutaj są naprawdę uczucia, też, no właśnie mieliśmy ten zbite serce tutaj, chodzi tutaj naprawdę o rodzinne sprawy, mogą to być jakieś traumaty albo jakieś rodzinne sprawy, które jeszcze nie są tak wygojone, tak. Mogą tutaj naprawdę być agresje też, może tutaj być też, że ty tak masz to uczucie, że nie jest dosyć dla ciebie, tak, to mamy 5 kielichów, że uczuciowy smutek tutaj naprawdę jest, że no, że nie dostaniesz tyle uczucia albo miłości, które naprawdę chcesz mieć. To może być też temat dla pary z was, nie dla każdego, ale tak. I to może być związane naprawdę tutaj z rodziną i to może być wielki kłopot.
Ja tutaj nie widzę, że wy będziecie zerwać. Nie widzę tego. Ja tak widzę, że tutaj będą takie uczucia wywołane, albo jak to mówić, że to są takie challenges, że wy musicie jakoś tutaj też się czegoś nauczyć i też naprawdę czuć te wszystkie uczucia, które tam są. Tematy z kobietami tutaj też mogą być dla par z was. Matka tutaj może też leżeć, tak? Albo kobiety ogólnie tutaj bardzo, tak? Trzeba tutaj, no, ale ja też widzę, że wy się tutaj dobrze, dobrze rozumiecie też i też można dobrze tutaj pomówić. Ja tak myślę, że to są takie tematy, które teraz będą wygojone dla dużo z was, tak? I że ten związek, albo czy to jest związek, czy może to też być komunikacja jakaś tylko, albo no, albo znajomi, albo coś tam, albo dobry kolega, albo dobra koleżanka tutaj. No bo wy się tutaj dobrze rozumiecie i to ma coś warto. Ale ja nie widzę związek przez pół roku, nie widzę związek. Ja tak widzę, że najpierw są te tematy, które blokują, tak? I to każdy musi teraz widzieć, no, czy to jest dla ciebie ważne albo nie. Ale co ja też widzę, no to mogą być twoje tematy bardzo, ale też jego tematy, tak? I bardzo często my właśnie to zawsze jest, albo często to też jest lustro właśnie. No dobra, to jest właśnie mój orakel. Jak ci się to podobało? No bo właśnie nie ma przypadków w życiu, tak? To znaczy, jak się czujesz pociągany, pociągana do tego, no to proszę dać mi znać, to się bardzo z tego cieszę. Wy też tak fajnie komentujecie tutaj w Polsce, to ja to bardzo, bardzo oceniam i lubię bardzo, że tyle komentarzów i lajków, to dziękuję bardzo. No właśnie się cieszę za like i też za abonament, to też będziesz mieć jeszcze więcej informacji. Ja na moim kanału też dużo mam muzyki, też mam moje swoje karty tam maluję, też mam tygodniowy orakel, też na miesiąc, to też mam stronę internetową i też robię osobiste czytania. To znaczy, jak się czegoś interesujesz, no to proszę wstąpić na moją stronę internetową, albo mnie skontaktować, albo po prostu tak się cieszyć z mojego kanału. <laughs> To dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam. Michelle D to była właśnie z tym orakel. Pa, pa!